W dzisiejszym odcinku. Szumiąc, kiedy szumi, to wokół są żołnierze. Dobry strzał. Okej. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, chciałbym pokazać wam kilka podstawowych elementów Deadside, zrobić taki poradnik dla początkującego gracza, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale macie taki ekwipunek w miejscach, które są safe zone'ami. W nich możecie kupować bronie. I jest tego od groma. Bronie, dodatki, ubrania, plecaki, zbroje, hełmy, nawet przedmioty do walki wręcz, jedzenie, amunicję. Co ciekawe, bardzo łatwo zagubić się w tym, nie wiedząc, co możemy sprzedawać, a możemy sprzedawać praktycznie wszystko, jednak nie wszystkie ubrania. Możemy sprzedawać ubrania, które są o schemacie Gorka, możemy sprzedawać amunicję tak długo, jak są zestakowane wszystkie po 100, także amunicję warto jak najbardziej trzymać. Możemy sprzedawać wszelkie zegarki, latarki, dlatego warto brać na przykład, mamy 4 miejsca na przedmioty użytkowe. Warto brać ze sobą latarki, warto brać ze sobą zapalniczki, zegarki, wszystko. Poza tym, moi drodzy, warto też wiedzieć, że jeżeli chcecie tworzyć przedmioty, warto to robić jak najbardziej, zbierać szmaty i tworzyć je razem z alkoholem czy innymi rzeczami jako sterylizowane bandaże. To wszystko może wam ułatwić naprawdę. Poza tym na mapie pojawiają się różne misje, moi drodzy. W zależności od tego, jaki jest stopień trudności, będziecie mieli oznaczony ten stopień trudności, łatwe, średnie lub trudne. Warto oczywiście pamiętać, że są również bazy, które warto odwiedzać dla lepszego lootu, poszczególne na mapie znajdziecie, więc warto szukać, tak samo miasta. Natomiast jeżeli chodzi o loot, warto w tych bazach zbierać jak najwięcej. Moim zdaniem najlepiej wychodzić, mając już coś, co zapewni nam miejsce w ekwipunku, czy to plecak stworzony z liny i szmat, czy może jakąś kamizelkę, którą zdobyliście. Natomiast warto pamiętać, że między safe zone'ami, a są takie dwa dopiero na mapie, niestety jest tego mało, ale między safe zone'ami nie szeruje się was storage, czyli wszystko, co zbierzecie, niestety zostaje w jednym storage. Pieniądze zresztą tak samo, jedynie reputacja na mapie, natomiast jeżeli chodzi o reputację, zdobywacie ją zbierając nieśmiertelniki z innych graczy i tak dalej i sprzedając je, więc warto. I co się tyczy z kolei baz takich jak ta, musicie zauważyć, że są to trupy, więc prawdopodobnie gdzieś kręci się gracz. Dobra. Gorka Trousers, Gorka Jacket. To już chcemy, dlatego że to jest jedyne ubranie, które możemy sprzedać, ponieważ jest świetne jakościowo, więc zbierzmy wszystko, co mamy, sterylizowane bandaże i tak dalej, które stworzyłem. Zbierzmy jedzenie i zbierzmy rzeczy ze spodni. Nie dość, że mają te ubrania dużo slotów, to są generalnie jedynymi, które możemy sprzedać, więc warto je wziąć ze sobą. Resztę oczywiście robimy na ragi, bo można z nich sterylizowane bandaże robić, co jest mega, mega ważne. Gracz.
Gwoździ nie sprzedamy, ale mogą przydać się do budowania bazy czy coś, więc... Nie jestem pewien, czy nic nie sprzedamy, ale zobaczymy za chwilę. O, kogoś się bandażuje. I nie ma go. Okej. Streamera zabiliśmy. Zobaczmy, co miał fajnego, bo całe jego osprzętowienie może się przydać na sprzedaż. Co ciekawe, wszystkie te balaklawy i tak dalej, wszystko to warto brać. Wszystko to warto jak najbardziej brać. Dobra. Pieniążki. Zjedzmy jedzenie, żeby zrobić jak najwięcej miejsca. Poza tym warto wiedzieć, że pieniądze wypadają również z NPC-ów. No i naturalnie na mapie są boty. Tego nie wiedziałem, nagrywając pierwszy odcinek, ale pojawiają się boty sterowane przez sztuczną inteligencję, a więc wszelakie rzeczy pokroju dobrych kamizelek i tak dalej mogą wypadać właśnie z tych graczy. Pożądalo. Spróbujmy jak najwięcej wypić, zjeść i tak dalej, żeby jak najwięcej miejsca zrobić. Również musicie wiedzieć, moi drodzy, że do plecaka możemy włożyć ubrania i kamizelki, więc warto jak najbardziej robić miejsce i zbierać te wszystkie ubrania. Tak jak tutaj Gorka Trousers są, ale już ich nie zmieścimy. Zestakujmy. O, i zrobi się porządek. Amunicja do strzelby. Wyrzućmy ją. Weźmy balaklawę, broń, spark plugi. Dobra. Gwoździe. Nie wiem, czy gwoździe są na sprzedaż, więc będziemy kombinować. Zobaczymy, czy nie wiem, spodnie chyba Gorka są lepsze, jeżeli chodzi o sprzedaż. Sterylizowanych bandaży nie sprzedamy, więc balaklawa jak najbardziej. No i dobra, naszym celem jest teraz safe zone. Co warto wiedzieć, to to, że w takim wypadku, kiedy mam dużo rzeczy i są naprawdę wartościowe, kiedy już mamy pełny ekwipunek, nie chcemy za bardzo kombinować, warto po prostu czmychnąć i wszystkie te rzeczy sprzedać. Mógłbym wprawdzie jeszcze lutować tutaj te baraki, ale nie chcę dać zabić, więc mamy Mosina.
Weźmy rzeczy, idźmy, sprzedajmy i powinno być ok. Zobaczymy, ile uzbroimy się. Pieniążki. Tu jeszcze latarka jest na tej broni. Ją też oddzielnie możemy sprzedać. Trzeba uważać, żeby nie sprzedać aby Mosina już razem z latarką, ponieważ pójdzie po cenie samego Mosina, więc nie dostaniemy tych 500 chyba dolców. Natomiast jeżeli chodzi o sprzedawanie rzeczy, warto te pieniążki na początku zbierać, robić sobie takie rany i tak dalej. Tak samo misje z ekipą. Misje z ekipą jak najbardziej warto robić, bo sprzedajemy wtedy kasy, mnóstwo dostajemy, sprzedajemy wszystkie rzeczy, które zbierzemy razem. Nic się nie zmarnuje. Poza tym pieniążkami możemy się dzielić. No i co? 150 tysięcy i mamy M4, nie? 50 czy tam 60 tysięcy mamy akacza. A ja celuję w M4, więc powinno być nader ciekawie. To wygląda wesoło. Nie widzę aczkolwiek NPC-ów. To może oznaczać tylko i wyłącznie, że jest tu pusto. Dobra. To złazimy, nie? Dziwię się, bo zwykle jest ich tu sporo. I trzeba uważać, bo to dość niebezpieczne miejsce. Poza tym z NPC-ami, czyli wojskowymi sterowanymi przez komputer, musicie uważać, bo skurczybyki z daleka strzelają naprawdę dobrze. Więc najlepiej czekać, aż podejdą i prać w nich serię lub ze strzelby, nie wdawać się w potyczki właśnie. Co trudniejsze, nie? Nie ma co ryzykować bezsensownie, wierzcie mi. Bo w takich sytuacjach Mosin. Wiecie co? Zrobimy tak i tak i spadamy, bo nie mam teraz broni na blisko de facto. Jedynie pistolet. Dobra, olejmy to. Dwa Mosiny. Będzie dużo pieniążków, bo to droższe bronie niż Skorpion. Poza tym jestem ciekaw, czy w sumie mogę Skorpiona do plecaka włożyć? Nie. Nic z tego. Nic z tego. Szkoda. Straszna szkoda. No nic. No nic, w każdym razie mamy czym się obłowić. Sprzedajmy te rzeczy i zobaczymy, ile zyskamy dolarów za dwa Mosiny. Kupa kasy, moi drodzy. Kupa kasy. Jeszcze ten plecak sprzedajmy. Mamy Gorka Trousers na sprzedaż. Jeżeli chcecie sobie zwiększyć ilość miejsca w ekwipunku, musicie niestety kupić DLC za 3 dyszki. No cóż, twórcy muszą się z czegoś utrzymać, nie? Zastanówmy się.
Jest tu tych rzeczy od groma. Ale amunicji już nie sprzedamy, bo nie mamy setek. Aczkolwiek jak widzicie 31 tysięcy, czyli ze 20 tysięcy zrobiliśmy o tym wszystkim, co przyniosłem. Zatrzymałem sobie jedynie jakieś takie elementarne rzeczy. Choć nie wiem, czy Gołka Shirt nie warto sprzedać.
Hello.
Hello. Z tego względu, że będzie z niego znacznie więcej dolarów. Dobra. Amunicja do wyrzucenia chyba. Nie ma co jej trzymać.
Everything okay?
Yep. Miło, że się martwi, nie?
Do you need something? Can I help you with something?
No, thank you.
Okay.
Nice of you to ask, though. <gasps> Przesympatyczny gość. Ale wydaje mi się właśnie, że sprzedaż Goko Jacket będzie najlepszym rozwiązaniem.
How do you like the game?
Quite much. <laughs> Ojejku. Rozważam naprawdę sprzedaż tych rzeczy. Tylko tego miejsca brakuje, nie? No i plecaka szkoda.
I got DayZ too, but I think this one is much nicer to play.
Yep. There's way more to do and a purpose, which is important, present, unlike in DayZ.
Copy that. Well, I'm off. Have a nice day and Godspeed.
Thank you, good luck, buddy. Take care. No proszę. No i jeszcze mija interakcja. Dobra, nic chyba po mnie, jeżeli chodzi o te rzeczy. Sprzedajmy, co się jeszcze da. Moi drodzy, wybrałem się na południe, do drugiego safe zone'u. Mamy tu rzeczy, które możemy sprzedać. Mamy coraz więcej pieniążków, aczkolwiek boli niesamowicie fakt, iż nie łączą się one. To znaczy, że musimy czmychać po nie na cholerną północ. I tak zrobimy. Zbierzemy rzeczy, sprzedamy je na północy, żeby miał broń po drodze i postaramy się jakoś przeżyć. To chyba najlepsze rozwiązanie. Niosę te pieniądze, czuję się niepewnie, nie? Ale jesteśmy coraz bliżej, więc powinno być ok. Powinniśmy dać radę. NPC 2 idą ulicą. Zdejmijmy ich. Cholipka. To były straszne strzały.
Właśnie o tym mówiłem, mówiąc, że dobrze strzelają. Mam ich. Uff, to wcale nie było takie łatwe. Kolejni idą, cholera. Trzech ich jest. Mamy strzelbę, rzeczy sprzedane, więc postarajmy się jak najwięcej zyskać. To jeden. Drugi. I został jeszcze jeden. Dobra, mamy to. Super. Walkie-talkie, moi drodzy. Piękna rzecz. Piękna rzecz, dlatego że kiedy ją mamy, pokazuje nam, w sensie pokazuje. O, dobry strzał. Jeżeli, o nie. Jeżeli chodzi o walkie-talkie... O, nie mogę trafić. Jeżeli chodzi o walkie-talkie, moi drodzy, pokazuje nam, kiedy wokół są boty. Właśnie... Ała! O nie. To było niebezpieczne. Pokazuje nam to. Szumiąc, kiedy szumi, to wokół są żołnierze. Dobry strzał. Okej, nie podoba mi się to. Robi się strasznie głośno i niebezpiecznie, wokół są gracze. A my się obłowiliśmy, więc wolałbym to wszystko sprzedać. O, gracz dostał. I właśnie go zdjąłem. Okej. Dobra. I tu są boty, które zabijał. Amunicja, której nie potrzebuję. Zbierzmy wszystko, co najlepsze. Zastanówmy się, co ten koleś miał. O kurde. Moi drodzy. Moi drodzy. Moi drodzy, jesteśmy bogaci. Jesteśmy bogaci. Obłowiliśmy się, teraz możemy podejść tutaj. Wydaje mi się, że... Nie dostał? Dostał. Dobra. Spróbujmy. O nie, jest ich więcej. Spróbujmy zaryzykować i podjąć jak najwięcej rzeczy. Bo wydaje mi się dobrym pomysłem przelutowanie tego miejsca. Dostał. Chyba wszystko, nie? Walkie-talkie jest świetne, jeżeli chodzi o takie wypady, bo pozwala nam określić, czy wokół są jeszcze wrogowie. Jeżeli chodzi o komputerowo sterowanych graczy. Niedobrze. Gdzieś ktoś jeszcze jest. Oho. Dobra.
O kurde. Niedobrze, nie da się kłaść w tej grze. Ale oberwałem. O cholera, 5 HP. Bardzo niedobrze. Błagam cię, traf. Dobra, został jeden. Mam nadzieję, że to jest jedyny. Nie wiem, czy strzelać, czy... Ten dostał. Jest jeszcze jeden, fuck. Dobra, pozwolić mu podejść, czy... O nie. Zginąłem. Musimy odebrać moje rzeczy, moi drodzy, póki tam są. To byli gracze. <laughs> Dobra, moje rzeczy mamy. Wokół nie widzę wrogów. Zebraliśmy wszystko. Możemy stąd spadać. No moi drodzy, 120 tysięcy. Jak to wszystko jeszcze opchnę. 75 reputacji. Zobaczcie. 130 tysięcy. O, i mamy więcej miejsca. W każdym razie, moi drodzy, to na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o 16 i 19. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.